Dzień dobry, tu Telewizja Prawda. Obchodzimy dzisiaj przepiękne święto, święto dziadów w Polsce. Pierwszy maj. Przepiękny widok. Proszę, idą bezdomni, święto, no dziadów. Bo jeżeli byliby normalnymi ludźmi ustawionymi, nie chodziliby i nie żebraliby o mieszkania. To jest piękny widok dwudziestego pierwszego wieku. Proszę, jaki widok piękny. O, przykład, to są właśnie obywatele, przyszłość narodu, premiera Tuska. Pięknie. Piękny widok. Tu Telewizja Prawda, święto dziadów w Polsce, przepiękny widok. <laughs> To jest Telewizja Prawda, święto dziadów w Polsce. To jest właśnie premier do tego doprowadził, proszę bardzo.